Tantal, ty okrutniku. Greccy bogowie nie byli aniołkami. Swoim zachowaniem częściej przypominali rozkapryszone bachory niż istoty, z których ludzie powinni brać przykład. Bywali zawistni, gniewni, złośliwi, nazbyt beztroscy czy nazbyt okrutni. A przecież nawet wśród nich niewielu było nic poni, którzy mogliby się równać z okrutnym królem Tantalem. Tantal miał wszystko, o czym może marzyć człowiek. Nie dość, że był władcą bogatego królestwa, to jeszcze los obdarował go całkiem udaną rodziną. A jego jedyny syn Pelops sprawiał mu sporo uciechy, bo pod każdym względem był podobny do ojczulka. Jeśli dodamy, że Tantal cieszył się sympatią bogów, a już szczególnie samego gromowładnego Zeusa, to właściwie będziemy mieć obraz pełnej szczęśliwości. Zapraszano go, podobnie jak innego śmiertelnika, Syzyfa, na Olimp, gdzie często uczestniczył w boskich przyjęciach. Bez umiaru napychał sobie wtedy policzki nektarem i ambrozją, pokarmem, który zapewniał długowieczność i dobre zdrowie. Ale i tego było mu mało. Wynosił więc cichcem boskie przysmaki, a potem częstował nimi ziemskich znajomków. Tak, tak, Syzyf zachowywał się podobnie. Widocznie tak to już jest z ludźmi, że gdy zanadto spoufalą się z bogami, zaczynają być zbyt pewni siebie, ale Syzyf przynajmniej nigdy nie zapomniał, że jest tylko człowiekiem, który dostąpił zaszczytu obcowania z bogami. Tantal odwrotnie, bardzo szybko stwierdził, że ci wszyscy bogowie wcale nie są tacy boscy, jak to się na pierwszy rzut oka może wydawać. Owszem, Atena jest całkiem niegłupia, ale nazywać ją boginią mądrości to chyba przesada. Zeus? <laughs> Gdyby nie piorun, który mrazi nieposłusznych, nikt by go nie słuchał. Na dodatek panicznie boi się własnej żony. Afrodyta, bogini piękności, ma fiu bździu w głowie, a bóg wojny, Ares, to zwykły osiłek. Hefajstos, boski kowal, to wprawdzie złota rączka, ale nadaje się tylko do machania młotem. Hermes nie potrafi dwóch minut usiedzieć na miejscu. Apollo ciągle buja w obłokach. Dionizos to zwykły pijak. Posejdon źle wychowany gbur, a Hades ponurak. Im dłużej Tantal przyglądał się greckim bogom, tym bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że nic go właściwie od bogów nie różni. Wprawdzie nie jest nieśmiertelny, ale dzięki nektarowi i ambrozji może zachować młodość jeszcze bardzo długo.
Nikt się do niego nie modli, a przecież poddani traktują Tantala prawie że jak wszechmocnego. Ma całkiem spore królestwo, jego pałac w niczym nie ustępuje pałacowi Zeusa. A uczty, które od czasu do czasu tu wyprawia, są równie huczne, jak te na Olimpie. Owszem, nie posiada daru jasnowidzenia, ale czy bogowie rzeczywiście go posiadają? Może to tylko blef. Rozgłaszają wszem i wobec, że żaden śmiertelnik nigdy ich nie oszuka, bo natychmiast przejrzą każde kłamstwo. Lecz przecież nikt tego dotąd nie sprawdził. I Tantal postanowił być pierwszym, który podda bogów próbie. Zaprosił ich do swego pałacu na ucztę. Czegóż tam nie było? Najlepsze wina, najwymyślniejsze słodycze, najbardziej egzotyczne owoce. Ale prawdziwym przebojem miała być pieczeń z dziczyzny, którą od rana przyrządzali królewscy kucharze. Bardzo ponoć smakowita i niezwykła. Ciekawe, czy poznają, co to jest. <laughs> Chichotał Tantal, zerkając spod oka na Zeusa, Herę i innych bogów. Okazało się jednak, że poznali, bo ledwo służący ustawili na stole ogromną brytfannę z parującym mięsem. Zaraz mieszkańcy Olimpu spojrzeli na Tantala z oburzeniem i wściekłością. O równie obrzydliwym czynie jeszcze nie słyszeli. Jedna Demeter sięgnęła w zamyśleniu po apetycznie wyglądającą łopatkę, lecz przy pierwszym kęsie zaczęła pluć i wycierać sobie usta. A potem wstała i oskarżycielsko wyciągnęła w kierunku Tantala rękę. Ty potworze! To nie jest dziczyzna! Krzyknęła. Upiekłeś własnego syna, Pelopsa! Tantal poczuł, że robi mu się gorąco. No, o, o, owszem, wybełkotał. To, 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 miał, to, to miał być taki kawał. Kawał? Ryknął Zeus. To jest twoim zdaniem kawał? I wpadł w tak ogromny gniew, że natychmiast kazał Hadesowi zabrać Tantala do podziemnej krainy umarłych. Od tamtej pory król Tantal tkwi po szyję w wodzie w najbardziej odległym zakątku państwa cieni. Nie może się napić, bo ilekroć próbuje przybliżyć do wody usta, ta ucieka od niego z głośnym sykiem. Mimo że tuż nad jego głową zwisają ciężkie od owoców gałęzie. Tantal cierpi głód, bo za każdym razem, gdy chce zerwać jakiś owoc, gałęzie uskakują do góry. Jakby tego było mało, niegodziwy król do końca świata będzie bał się o swoje życie.
Bo nad nim na skraju skały stoi ogromny głaz, który chwieje się, jakby w każdej chwili miał runąć w dół i Tantala zmiażdżyć. Taką to karę wymyślili bogowie dla okrutnika, który, aby poddać ich próbie, nie zawahał się upiec własnego syna. Męki Tantala mają trwać wiecznie. A co się stało z biednym Pelopsem? Zeus ożywił go. Jak? Nie mam pojęcia. Podobno jedynym śladem po niezbyt przyjemnej przygodzie w Brytfannie było jasne znamię na łopatce. Bo to, co wyrwała Demeter, Zeus musiał zastąpić płytką z kości słoniowej. Od tamtej pory wszyscy potomkowie Pelopsa, jego dzieci, wnuki i prawnuki rodziły się z takim właśnie białym znamieniem. Jeżeli macie podobne, to znaczy, że wasz pra, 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 pra dziadunio stoi właśnie po szyję w wodzie i próbuje się jej napić. Nie jest to może wymarzony przodek, ale z drugiej strony o niewielu tylko osobach opowiadają greckie mity, więc głowa do góry.